Co chcielibyście usłyszeć dzisiaj? Zapytajcie siebie samych. Tak, krótko, pięć sekund. Co chciałbym, co chciałabym dzisiaj usłyszeć? Jakieś dwadzieścia lat temu, będąc jeszcze w Cieszynie, na placówce, właśnie w Środę Popielcową, późnym wieczorem słuchałem Radia Katowice, była taka nocna audycja właśnie na temat posypania popiołem, na temat rozpoczynającego się wtedy w Środę Popielcową Wielkiego Postu. I jednym z gości zaproszonych do studia był ksiądz Wacław Oszajca. Odpowiadał na pytania, które telefonicznie otrzymywał od słuchaczy. I w pewnym momencie zadzwoniła jedna osoba i takim rozedrganym głosem mówiła: jak ojciec tak może? Dzisiaj, kiedy potrzebujemy nadziei, wy nas karmicie takimi tekstami, prochem jesteś i w proch się obrócisz, a my potrzebujemy nadziei. Ewidentnie nie chciała tego słyszeć. Na co ojciec Wacław spokojnym głosem mówi: ale proszę pani, my w liturgii często powtarzamy te słowa, nie tylko przy okazji rozpoczynającego się Wielkiego Postu, zawsze przy okazji pogrzebu padają te słowa, które tutaj pani przytoczyła, ale tylko to zdanie w połowie. Ponieważ tak naprawdę to zdanie brzmi: prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Jak sobie pomyślałem wtedy, <laughs> na prochu została. My dzisiaj też przychodzimy po proch. Też pewnie spragnieni nadziei. W naszym całym zabieganiu, zagonieniu, często nawet w takim pokaleczeniu złością, grzechem, nieprawością, tym w nas i tym poza nami. Pewnie z głębi serca pragniemy, żeby Bóg udzielił nam daru nadziei. Dlatego zapytałem, co chcielibyście dzisiaj usłyszeć, bo tak jak w każdą środę popielcową usłyszycie to samo. Zawsze to samo. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, pośćcie, podejmijcie uczynki miłosierdzia, przemieniajcie się. Bóg wam wszystko daje, bylebyście to zagospodarowali. On was do tego zaprasza.
No i tak niestety często jest w naszym życiu, że nie dajemy Panu Bogu dopowiedzieć zdania do końca. Słyszymy, już się, już się buntujemy, już jest w nas zgrzyt, bo, no bo chcielibyśmy czegoś innego niż On nam daje. Chcielibyśmy taką magiczną pigułkę, którą połkniemy i już jest wszystko okej, już nie potrzebujemy niczego więcej. Możemy dalej robić swoje. A tutaj Bóg, dając nam siebie, jednocześnie mówi: zagospodaruj to, nawróć się, zwróć się ku mnie, powracaj do mnie. I tak przez cały Wielki Post co chwilę będziemy otrzymywać to zaproszenie. To zaproszenie, które niekiedy przybierze formę aż przynaglenia. To jest to, co ci daje. Wskazuje ci tę drogę. Dzisiaj na samym początku tego Wielkiego Postu to nawracajcie się przybiera formę takiego potrójnego drogowskazu. Mamy się najpierw, to jest bardzo ciekawe, jak skomponowana jest dzisiejsza Ewangelia, bo najpierw Mateusz mówi o człowieku. Najpierw zwróć się do człowieka, kiedy dajesz jałmużnę, kiedy dajesz ją w ukryciu, tylko przed Panem Bogiem. Ona najpierw powinna zagościć w twoim sercu. Powinieneś zobaczyć w swoim sercu tego człowieka, który stoi przed tobą, otworzyć przed nim swoje serce. Co dasz fizycznie, to dasz, ale najpierw musisz otworzyć swoje serce przed nim. Na następnym miejscu jest sam Bóg, kiedy się modlisz, kiedy zwracasz się do Pana Boga, nie na pokaz. Zobacz swoją modlitwę, jaka ona jest. Czy ona jest rzeczywiście, czy tylko chowasz się w swoim pokoiku, żeby cię nikt nie widział. Tam już robisz, co chcesz. Ale Bóg cię widzi. Bóg ci daje to zaproszenie. Możesz się modlić. Tak naprawdę możesz ze mną porozmawiać. Możesz mnie dalej słuchać. Otwierać swoje serce, tak jak otwierasz je najpierw przed swoim bliźnim, tak otwierasz je przede mną, ale też otwórz swoje serce na ciebie samego. Poznaj siebie, kim jesteś. No i między innymi właśnie w tym celu jest ten post, żeby zobaczyć siebie samą, siebie samego. Zobaczyć, kim tak naprawdę jestem. Czy jestem niewolnikiem ciągnionym na sznurku moich pożądań, pokus, czegokolwiek? Czy też rzeczywiście jestem człowiekiem wolnym i w tym potrafię też i wyrzekać się tego wszystkiego, co przeszkadza mi otwierać moje serce na bliźnich i na Pana Boga. Dzisiaj Pan Bóg mówi, tak mi się skojarzyło takie przysłowie, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. A Pan Bóg ci daje pościel. Jak to zagospodarujesz, tak będziesz mieć. Owszem, Możesz zostać tylko na popiele.